Siemon, siemaneczko widzowie, ogólnie my dzisiaj sobie lecimy do Sky Village'a i do portalu, to jest część druga, będzie ze Sky Village'a. Mamy tu też, widzowie, taki podwodny portal, jak widzicie, ej, no tu mamy złoto. No. Widzowie, nie to tak źle. Ej, no ej, to chyba... Ej, no tak, ej, widzowie, to kurde. Ej, chyba przez ten portal wejdziemy sobie do Netheru, ale to jeszcze nie dzisiaj. Ale ogólnie uwziąłem się, widzowie, żeby spróbować przejść tego Minecrafta po raz milionowy raz w mojej karierze oczywiście. Przechodzenia Mina to ja, widzowie, już sobie tutaj na fajerwerki, na papier, na enchanty sobie tutaj trzcinę muszę mieć. Jak trzcina to papier, jak papier to książki, widzowie. I właśnie, o to mi chodzi. No w sumie, sorry, ja mam jedzenia, <laughs> więc nie wiem po co nie sprintować, widzowie, trzeba. Trzeba sprintować. Jak się ma okazję, to trzeba. Jak tu Sonic, kurde, znowu będzie, to go zabijam. <laughs> Nie no. O, kici, kici, kici miał. O, o, o. No okej. Już mam mojego, a jeszcze nie normalnego skina. Sorry widzowie, coś mi się kurde chyba zdawało, że przyłączyłem oczywiście na mojego normalnego skina. Jak widzicie, tak nie jest. Dalej jestem tym Herobrine'em, którym byłem. Którym będę na wieczność. A, no ej, widzowie, o, spoko, fajnie, ej, no. Chyba tu mają znowu. Widzowie, idziemy po nasze itemy. No kurde, to nie moje itemy, no gdzie? No, villagerzy, widzowie, chyba mają nadludzkie moce. Albo jakąś technologię, której nam jeszcze nigdy nie pokazali. Widzowie, a wiecie dlaczego ja tak sądzę? Bo jak widzicie, to kurde tutaj można zobaczyć, że ci villagerzy po prostu mają te krzaczki wydobyte. Chodzi mi o te.
Kurde, widzowie, nawet nie wiem, czy się da z enchantem wydobyć. Więc... O, tak, mam mój kilof, moja klata plus 30 do zbroi. Mamy dużo wszystkiego, mamy, ale... Sobie, widzowie, chyba tylko poleciałem po kilofik, po kilofik i lecimy. Okej, widzowie, w stronę na Sky Village. Ej, widzowie, ej, star, star. O kurde, ale słabo, ej. A, skóra. Może, może, ale nie, chyba nie. Najlepszy to jest chyba na maksymalnym levelu ten, co ma książki, co nie? Widzowie, no. Ej. O Boże, nie, to lata. Como un verano, pasito, pasito. No, ej, widzowie, elo, easy. Łatwo. Łatwo. Łatwo mamy chyba. Ile, ej, no, ej. Tutaj S. Ile trzciny, wow. No ej, widzowie, czemu ona się ciągle generuje tutaj? Wiecie, przed chwilą tu byłem i kurde nie było. Króliki, jesteście mi podejrzane. <laughs> Trzcina. A nie, ona już tu była, ok. No bo i nie zauważyłem. Jest. Ej, i da się upgraded tools zdobyć. Widzowie, przez to ogólnie, wiecie. Jak widzicie, przez bloki. Więc może zrobię, ale musimy być bogatsi. W to wszystko. Okej, a my na razie lecimy? No lecimy, ej. A, już chyba, że tutaj jest, kurde, no jakiś utopiec. A widzicie, widzowie, jaki tu jest duży wybuch, ja nie wiem czemu. Ja dodawałem jakieś chyba meteoryty i serio ja chyba dodawałem. Ale to dziwnie wyglądało. O, księżyc, ale piękny jesteś. Normalnie szok. Widzicie, widzowie, wow, no ja sobie renderu nie ustawiam, bo nie chcę mieć nawet leciutkich lagów.
Dawać, kurde, mi emeraldy. Wykopiemy wam. Wykopiemy wam emeraldy. Wy wieśniacy, to są moje emeraldy. Yeah. Yeah, yeah, bro. To są moje emeralds. To są moje, widzowie, emeraldsy. Są, widzowie, moje emeraldy. Więc ja sobie tutaj budulec zdaję i się podbudowywuję. Ej, no czemu to jest kurna glina? Ej, widzowie, widzowie. Terakota, o, spoko. Ej, kurde. Jak ja mam wolną reakcję. Wow. Ale to jest jeszcze ta wersja. No bo ja gram chyba na 1.20.1. A u mnie najnowsza to jest chyba... Nie no, u mnie najnowsza to na pewno jest 1.20.1. Jak wy to oglądacie, to już może być, nie wiem, 50.50 na 60 normalnie. Wersja. Ej. Widzowie. <gasps> Jest, mamy to, mamy. Okej, mamy to. Kopiemy sobie emeraldy. Emeraldy nasze sobie kopiemy. Yeah, boy. Hey, bro. I want emerald. Emerald. I want emerald, bro, eh? O, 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 o. Mamy emeraldy. But mamy emeralds, emeraldsy.
A my tu nagle spadamy, o Boże. Nie widzowie, no ej nie, to by był mój koszmar chyba. Jakbym teraz spadł. <gasps> No, ale woda mam. Mamy wodę. Więc chyba jeszcze nie jest tak źle. Widzowie. O, my tu mamy emeraldzika. I tym akcentem ja już się z wami żegnam, widzowie. Puu!